Jak myślisz?
Strasznie wielka.
To jest pincetki, to są tylko, to są małe, chłopie.
Ale powiem ci, tutaj jest to tak urządzone, że nie można dobrego ujęcia złapać.
No nie da się za bardzo. Pastraka, no widziałeś chyba pastraka coś takiego. Tu jest przedstawiane, on tutaj nie jest. Co to jest? A, mini ładowarek.
A to jest chyba ciekawiej niż przy wejściu.
No tak, chłopie, jeszcze wszędzie nie byłeś, to dopiero zobaczysz.
Ale powiem ci, jest...
Za dużo ludzi, tak, tak na pewno.
Tak. Ale też się czasy zmieniły. Kiedyś, jak chodziłem na targach, było więcej kultury trochę. To jest...
Nie, teraz nie ma.
Nie ma.
Paki podajnikiem.
Nigdy bym się nie spodziewał, że mamy tylu rolników w tym kraju.
Nie, to nie są rolnicy przecież. Myślałeś, że to rolnicy tu przychodzą? To zwykli ludzie, chłopie, żeby sobie popatrzeć.
No to kto tu przychodzi i po co? Życia nie mają?
Chłopie, to jest 1/3 to tylko są rolnicy. To oni na ciebie szukają.
Ale jakieś jedzonko, widzę.
Dużo rzeczy.
Czyli mówi, że to jest ciekawa ekspozycja.
Wszędzie jest coś ciekawego, nie?
To idziemy.
Ładna przyczepka, ładna. Jest wiele rzeczy, których nie było.
Ale to jest tak luźniej.
No. O, to jest oczyszczalnia do zlewu.
Ładnie.
Masz tu kabata.
O, to już jest niezłe.
Gdzie tutaj leży?
No, to jest mydle.
Chłopie, ludzie tu są pijani. Emocje. Większym salon.
No, to już jest coś.
Więc trochę z daleka, nie?
Kawa.
Taki słaby.
A czemu by czegoś takiego nie wziąć? To nie wygląda źle.
A masz 700 tysięcy na takie coś?
Poczekaj, ja muszę do skarpety zajrzeć.
Chyba nie masz, chłopcze. Ciekawego. Sam masz, tu masz wielkiego, LKM.
No, to jest kawał sprzętu.
O. 700.
Ciężko się wydostać, co, Krychu?
Zgadza się. Bandini. Tego małego?
Sporo.
Wyszliśmy z powrotem na zewnątrz. Bo się cholery można dostać. Wiesz gdzie.
Ale powiem ci, że jest tragedia, bo jest tylu ludzi, że się tutaj nie da nic zrobić.
Dlatego nienawidzę tego miejsca z jednej strony, bo kurwa wczoraj było o wiele lepiej.
Jest tak nabite, jak na Titaniku. Jak ty możesz tutaj coś kupić, jak jest milion ludzi przed tobą?
Nie, tu się nic nie da kupić, chłopie.
Coś nie dopchasz, nic nie zjesz. Bez sensu.
Chłopie, to jest jedna jebana bitwa, chłopie. To jest kurwa walka.
To jest
Widzisz jakie to jest mrowisko?
nasze czasy, no ludzie łażą bez sensu.
O, widzisz dzwoni. Halo? Na zewnątrz jesteśmy z powrotem. Aha, no to my byliśmy na dziesiątce, ale... A, no to za drogo to trochę, kurwa. Chuj wie, jakich tych opasek dadzą. Ja bym wolał na sztuki sobie kupić lepiej.
Ale wiesz co?
To jest jedna wielka impreza tak naprawdę.
Łażenie bez sensu po takich miejscach też upadek intelektualny.
Zgadza się.
Oni powinni dać jakieś zaporowe ceny w stylu, nie wiem, 500 za wejście i wtedy, wiesz, wpuszczałbyś przedsiębiorców, oni by kupowali, bo to chyba chodzi o to, żeby coś sprzedać, nie?
Ale oni i tak zarabiają, wiesz, na ile na tych targach zarabiają pieniędzy, tak czy siak.
No.
Zobacz, bo przyjdzie chmara ludzi. Dobra. Wiesz, kurde nie ma.
O, zobacz, kuchna. Wiciu jeszcze aż tak wielkiego nie ma.
Ale macie coś takiego, nie?
Tak, wielkościowo prawie takie same.
Brawo, bardzo mądrze. Mądry zakup.
Na pół hektara.
Generalnie targi wydają się być bardzo fajne, tylko największym problemem jest duża ilość ludzi, którzy łażą tu bez sensu.
Tak.
Prawdopodobnie traktują to jak kościół kiedyś.
Po co dzieci? Po co? Ty masz bumeta takiego jak nasz.
Czyli jak podsumować targi, nie jesteś rolnikiem, nie przyjeżdżaj, bo wkurzasz ludzi.
Trochę to jest jedno, to są chyba pomieszanie z pomyleni, jak co tu jest.
Nie no, nie da się nic obejrzeć, nic kupić, to nie ma sensu. Trzeba będzie załatwić swoje sprawy i spadamy.
A, przejdziemy się i spierdalamy i tyle.
No.
Tak jak mówiłem.
Rzeczywiście, patrząc na ilość ludzi, na targach, gdzie maszyny kosztują od pół miliona do miliona złotych, można uznać, że jesteśmy bogatym narodem.
Nikogo nie stać. Tak. Widzisz, każdy chce kupić. Tak naprawdę tylko obejrzeć i spierdolić. Kogo będzie stać na takie bydle, nie?
Wiesz, zaraz wchodzi Mercosur, tną dotacje, no to to już jest koniec rolnictwa w tym kraju.
Kiwasz z Jarmetu.
Polecasz Jarmet?
Nie. <laughs> Nie za bardzo. Nie?
Dobra, to my kończymy relację, dobijam do 8 minut i wrzucam, bo chcę sobie coś pooglądać, a to nie ma sensu.
Poczekaj.
Chłopaki, dobrze, że nie przyjeżdżaliście, bo to nie ma sensu tutaj. Za dużo ludzi. No, miłego dnia.